Siemano, Beniu, śpisz może?
Nie, jeszcze nie.
Jakoś nie mogę się zalogować na swoje konto na YouTubie. Mógłbyś sprawdzić, co tam się wydarzyło, bo obawiam się najgorszego.
Z tego, co widzę, przejęto dostęp do twojego konta Google, a nie stricte do YouTube'a.
Okej, czyli co? Czyli jakby nie mam dostępu do wszystkiego, co było na koncie Google, tak? To oznacza, że ktoś przejął dostęp do mojej poczty, do 7 kanałów na YouTubie oraz do wszystkich dysków w chmurze, jakie miałem. Przynajmniej na tamten czas myślałem, że to tylko tyle.
Pod twoje konto Google były podpięte twoje kanały na YouTubie, ale ogólnie zmieniono hasło maila, pomocniczego maila, numer telefonu i zresetowano kody zapasowe.
Nie mogę się zalogować na swój główny kanał, czyli Mateo, który ma 365 tysięcy subskrypcji. Na tym też kanale zatrudniałem dwie osoby, które utrzymywałem w 100%. No i mam nadzieję, że odzyskam ten kanał na tyle szybko, że dalej te osoby będą miały pracę. Pewnie w ogóle tego nie wrzucę, tego co teraz nagrywam, ale no zobaczymy jak to się rozwiąże. Pierwszy raz byłem w takiej sytuacji. Miałem weryfikację dwuetapową, pomocniczy mail, kody zapasowe. Myślałem, że to dosłownie kwestia kilku godzin i wszystko wróci do normy. Czekaj, możesz powtórzyć jeszcze raz?
Kanał ci hakują, nie wiem, czy wiesz.
Jak to?
No, jakiś stream jest. Weź tam zobacz, bo może ktoś ci się włamał rzeczywiście.
Tutaj dasz radę zdjąć tego live'a, bo zaraz mi kanał. Włamywacz odpalił na moim kanale live'a, w którym Donald Trump namawia do zakupu pewnej kryptowaluty. Oczywiście jeśli wystarczająco dużo osób wpłaci na nią kasę, to kryptowaluta znika. I taki live i cały ten proces łamie naprawdę wiele przepisów regulaminu YouTube'a, więc zacząłem się obawiać najgorszego.
Włamywacz wysyła sygnał bezpośrednio z zewnętrznego enkodera, a nie przez interfejs YouTube'a, którym możemy zarządzać. Więc live, który właśnie trwa na twoim kanale, nie jest widoczny na panelu edytowania i nie możemy go tak po prostu od razu usunąć.
Kurwa, no to co, on jest jakimś bożkiem? Naprawdę nikt nie może zdjąć tego live'a?
Dobra. Na razie.
Trzymaj się.
Miłego vloga.
Na razie. Ja właśnie walczę, żeby odzyskać kanał, a przy okazji ktoś podchodzi sobie po fotkę. To jest naprawdę życie kurwa pełne kontrastów, nie? No i niestety, wróciłem do domu i kanału Mateo już nie ma. YouTube go usunął. Trochę w to nie dowierzam, że to wszystko stało się tak szybko po prostu i że ja nie mam w ogóle żadnej mocy sprawczej, nie mogę nic zrobić na swoim własnym kanale. Wczoraj jeszcze pokładałem naprawdę dużo nadziei. Myślałem, że to jest dosłownie kwestia doby i wszystko wróci do normy, ale teraz jakby zdałem sobie sprawę, że ja nie mam do czynienia z jakimś takim laikiem, tylko gościem, który naprawdę wie, co robi.
I tak oto 12 lat mojego pamiętnika zostało wymazane z historii YouTube'a. Ja straciłem 100 tysięcy w kontraktach reklamowych. Było i nie ma. Codziennie budziłem się, widząc nowe wiadomości z pytaniami, co się stało z Mateo. Pożegnałem wszystkie osoby, które współpracowały ze mną przez ostatnie 5 lat.
Serio, byłeś pierwszym dużym twórcą, dla którego mogłem tyle montować. Dzięki za możliwość rozwoju.
Potem dostałem jeszcze jeden telefon.
Ty wiesz, Mati, że jak ten włamywacz ma dostęp do całego twojego konta, to może też wejść na...
Nie no, co ty
No stary, oczywiście, że może, on jest formalnie właścicielem teraz konta.
O tym opowiem wam w dalszej części filmu. Po 20 dniach patrzenia, jak wszystko się wali, wyjechałem.
Whoa, gotta stand and fight, gotta face the fire. Whoa, gotta stand and fight, gotta face the fire.
Tak naprawdę to nie wiem, gdzie jestem. Ognisko się pali. W promieniu wydaje mi się 10 km. Nie ma żadnych ludzi, żadnych domów. Nie wiem, ile tu będę. Póki co jestem zameldowany na 3 dni. No ale może przedłużę, zobaczymy, nie? Powiem wam, że dzisiaj po raz pierwszy w życiu poczułem się bogatym człowiekiem. Serio. Po prostu nikt do mnie dzisiaj nie zadzwonił, nikt do mnie dzisiaj nie napisał. Pomyślałem sobie, chyba tak smakuje prawdziwe bogactwo. Może nie będę też takich jakichś coachowych frazes, bo co mam w sumie powiedzieć? Nie mam kanału, nie mam źródła zarobku, ale myślę, że coś w tym jest. Tutaj odbija się tylko mój aparat. A wiecie, co to oznacza? Że nie ma tutaj żadnego światła, bo tu nie ma ludzi. Powiem wam tak, można mi zabrać wiele rzeczy. Naprawdę, tych materialnych, czy nawet sentymentalnych, tak, w postaci kanału, czy czegoś tam. Ale jednej rzeczy nie można mi odebrać. Czyli społeczności. Słuchajcie, może ktoś by chciał mi wysłać 3 złote na piwo, co? Wypiję za wasze. Warka Strong, proszę bardzo. Jakby to wiesz, że to jest za twojego donata, nie? <laughs> Jakby mały Mateusz byłby bardzo dumny ze mnie w tym momencie, a ja teraz, jako ten niby, nie wiem, dojrzalszy chłopak, cały czas się tym wszystkim przejmuję. No teraz to prawda nie mam kanału, ale najbardziej to zacznę to odczuwać, jak przyjdzie taki dzień, gdzie zamiast do sklepu samochodem to zacznę jeździć rowerem, albo już nie będę mógł w takich miejscach jak tutaj przebywać, bo to kosztuje. Wydaje mi się, że jak nie będę miał pieniędzy przez jakiś czas, no to i tak jakoś to będzie, nie? Na koniec powiem wam tak. Życie jednak pisze najlepsze scenariusze. Z widokiem na kominek życzę wam wszystkiego dobrego.
Ty wiesz, Mati, że jak ten włamywacz ma dostęp do całego twojego konta, to może też wejść na Google AdSense i podmienić sobie konto w banku. No stary, oczywiście, że może, on jest formalnie właścicielem teraz konta.
O kurde, ale zimno. Właśnie stała się rzecz, O kurde. Spełnił się mój kolejny czarny scenariusz, o którym wam wcześniej nie mówiłem. Chodzi o konto w banku. Ten włamywacz posunął się trochę dalej niż sądziłem, bo jego macki dosięgnęły także tego kanału, do którego mam dostęp. Cała kasa z wyświetleń z tego kanału regularnie będzie szła do niego, nie do mnie. Tak, bo właśnie dzisiaj jest dzień, w którym normalnie otrzymuję zapłatę za wyświetlenia. Dzisiaj w ogóle z rana zrobiłem sobie kawę, wyszedłem tutaj na taras, żeby się napić i przyszedł do mnie ten właściciel tego domku, nie? Żeby tam się zapytać, jak się spało i tak dalej. I tak w końcu się na mnie patrzy i mówi: kurde, widzisz, ty sobie tutaj posiedzisz, zrelaksujesz się, nagrasz filmik i kasa wpada, nie? <laughs> Ja nie mówiłem dla tego pana, czemu tak naprawdę tutaj przyjechałem, jaki jest prawdziwy powód. Powiedziałem, że nagrywam jakieś filmiki, wiesz, turystyczne, podróżnicze. W ogóle wczoraj wieczorem chciałem sobie podliczyć, ile łącznie wydałem na wszystkie filmy tutaj. I na ten moment jest to jakieś 40 tysięcy złotych. No i powiem wam, że jak ja zobaczyłem właśnie, że nazbierało się 2000 złotych dla mnie jako zwrot, wiecie, z wyświetleń, to tak już miałem taką iskierkę nadziei, że kurde, powoli wstaję z powrotem na nogi, nie? To jest tak świeży kanał, 2000 złotych z wyświetleń. Odbudowujemy się i ta iskierka nadziei została mi zabrana po prostu. No. Może ktoś napisać, a to tylko kanał, idź do normalnej pracy, nie przejmuj się. Ludzie mają gorsze problemy. No mają gorsze problemy. Co mam ci powiedzieć, że teraz czuję się dobrze, bo wiem, że ludzie mają gorsze problemy. Odcięto mnie od czegoś, co budowałem 12 lat łącznie. No więc mam do tego jakiś sentyment. Wtedy poczułem bardzo dziwną emocję. Straciłem dostęp do kolejnego i w sumie już ostatniego źródła zarobku i nagle poczułem spokój, jakby wszystko ze mnie zeszło. Od wielu dni nie dzwoniły do mnie żadne telefony, nie miałem żadnych maili i chyba pierwszy raz od dłuższego czasu mogłem zacząć doceniać te rzeczy, które wcześniej też mogłem mieć na wyciągnięcie ręki, tylko w tym pędzie w ogóle na nie nie spoglądałem. Dobra, jestem już. Co to jest? To jest chyba to, czego szukałem, zobaczcie. Oj, dobra, zgubiłem się. Nie pamiętam, którędy wchodziłem. Witam, już wróciłem i przychodzę z dwiema informacjami. Jedna pozytywna, druga zła. Zacznę może od pozytywnej. Dostałem, słuchajcie, opiekuna kanału. Dokładnie tego kanału. Mój kanał zdobył jakiś czas temu monetyzację i teraz mogę bezpośrednio się z kimś skontaktować. I jak być może się domyślacie, właśnie to zrobiłem. Pierwszy raz mogłem w końcu napisać konkretnego maila, wysyłając zdjęcia, potwierdzenia, opisując całą sytuację. Poziom nadziei, być może trochę naiwnie, ale wzrósł, że rzeczywiście ktoś będzie miał aż taką moc sprawczą, aby mi wszystko przywrócić, nie? Ale jest też informacja zła. 26 tysięcy złotych.
Tyle pewna firma mi wisi i nie chce zapłacić. I bardzo sprytnie jakby do tego podchodzi, ponieważ ja nie mogę nic tej firmie zarzucić, bo jeśli ona, powiedzmy, żebym pozwał tą firmę, tak, na 26 tysięcy, że tyle mi wisi za wykonanie tam iluś świadczeń, no to ona by mogła powiedzieć, no to pokaż te filmy, które dla nas zrobiłeś. A ja ich nie pokażę, bo nie mam przecież kanału, nie? Mam leciutki uśmiech na twarzy, natomiast prawda jest taka, że po prostu czuję taki bezsens życiowy. Po prostu wiecie, czuję, że jestem młody, że mam energię, aby coś fajnego zrobić. I póki co wszystko, co robię, to bardzo szybko są ucinane ku temu skrzydła, więc to jak widzę, ile osób codziennie się ode mnie odwraca, ja nie sądziłem. To jest usunięcie głupiego kanału na YouTubie. I naprawdę ludzie, których nazywałem przyjaciółmi, bo 5-6 lat z kimś miałem super kontakt, no to okazuje się, że okej, było 6 lat znajomości, no bo przez 6 lat dobrze mi prosperował kanał. Było można zaprosić mnie gdzieś, porozmawiać, tak? Nie ma już tego. Piszę, może byś pomógł, masz kontakty i tak dalej. Zero, no jakby nie opłaca się mi pomagać. Wiadomo, że gdy byłem większym twórcą za czasów pandemii, to naprawdę mnie traktowano jak gwiazdę, słuchajcie. Różne, przeróżne osoby, wszyscy chcieli współpracę, wszyscy wręcz po rączkach całowali, bo naprawdę te filmy robiły wyświetlenia. Teraz to czemu miałby ktoś mnie tak samo traktować, nie? Po prostu wtedy miał sympatię nie do mojej osoby, bo byłem ciekawym rozmówcą czy fajnym gościem, tylko przez pryzmat cyferek na monitorze. Cyferek nie ma, więc ja też już nie jestem w ich oczach ciekawą osobą. No niestety to jest brutalna prawda. Czuję się póki co jak taki mały dzieciaczek, któremu rodzic dał cukiereczkę i mówi: masz, zobacz. No, czytam tego maila, nie? Zobaczymy, czy mogą coś zrobić, czy nie. Dzień dobry, panie Mateuszu. Rozumiem niepokój i frustrację, które pan doświadcza z powodu nieautoryzowanego dostępu do pana kanału YouTube. Zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby panu pomóc. Zalecam podjęcie natychmiastowych działań poprzez przesłanie formularza przejęcia. Dobra, ale ta ankieta, którą dostałem od Krysi, prawda? Rzeczywiście jest już bardziej taka skomplikowana, że tak powiem, i nigdy wcześniej jej nie widziałem, nie? Tu nawet trzeba podać swój numer IP, numer modelu telefonu, z którego się najczęściej logowało na konto. Jakby to już widać, że ciekawe, nie? Czy to po prostu ma nadzieję moją wzbudzić, że w końcu coś dostałem, tak? Tego cukiereczka, czy rzeczywiście to może w jakiś sposób pomóc, no. Przyszedł mi taki niewinny mail, aby sobie zresetować hasło na koncie włamywacza. Zresetowałem te hasło na koncie włamywacza. Wszystkie ustawienia zabezpieczeń zostały zweryfikowane. Jest taki pewien przycisk, o którym śniłem przez ostatnie 2 miesiące. Przejdź do swojego konta Google. Ja w tym momencie to robię. Pierwszy raz też od 2 miesięcy widzę swój własny awatar. Przejdź do swojego konta Google. Klikamy to. Prawdopodobnie kanału Mateo nie będzie, ponieważ on został usunięty i tu jest największy problem. Dobra, próbuję się właśnie zalogować tym mailem, no nie swoim mailem, który właśnie ktoś mi podmienił i zobaczymy, czy będę mógł się teraz zalogować. Klikam dalej.
Wow, i teraz muszę ustawić od początku swój numer telefonu. Okej, i mam teraz dostęp do swoich wszystkich kanałów na tym koncie. No jest też pan Mateo. Kanał został usunięty. No jak widzicie, kanału Mateo dalej nie ma, nie? 24 godziny później doczekałem się swojego upragnionego dnia. Mili Państwo, to jest ten dzień. Kontaktuję się z Tobą ponownie, ponieważ otrzymałam wiadomość od naszego specjalisty, że Twój kanał został przywrócony i zabezpieczony. Dobra, wpisujemy. Mateo, co my tutaj mamy? Kanał co prawda został przywrócony, natomiast zabrano mi wszystkie elementy i funkcje, które wypracowałem przez ostatni czas. To oznacza, że na przykład chociażby wyrzucono mnie z programu partnerskiego YouTube'a, czyli nie zarabiam na filmach i przez jakiś czas nie będę. Funkcje takie jak wspieranie kanału, superczaty, wszystko zostało mi anulowane. Ostatnie 2 miesiące były długimi miesiącami dla mnie i przede wszystkim chciałem Wam bardzo podziękować, bo miałem wrażenie, i wydaje mi się, że też słuszne <laughs> wrażenie, że wy przez cały ten czas patrzyliście na mnie po prostu bezinteresownie. Po prostu tak po ludzku pytaliście się, czy jest szansa, żeby kanał wrócił, że życzycie powodzenia. Społeczności, czyli kurde nas, nikt nie może mi odebrać. Na koniec, mam nadzieję, że nie zanudzam. <laughs> No chciałem też powiedzieć trochę z przykrością, że nie mam w ogóle żadnego pomysłu na ten kanał, nie? No nie będę ściemniał. Może tutaj zacznę nagrywać jakieś gry, może jakieś vlogi. Bardziej mimo wszystko będę się skupiał na moim nowym kanale, czyli Mateusz Tarnacki. Zapraszam was w ogóle, bo na 10 tysięcy subskrypcji będzie tam specjal bardzo mocny. Na tym kanale chyba on nie będzie na takim moim piedestale z tego względu, że algorytm YouTube'a na kanale Mateo jest bardzo brutalny już, nie? On patrzy na całe spektrum wszystkich rzeczy, które się zadziały i ten feralny live z kryptowalutami także jest wzięty pod uwagę w algorytmie YouTube'a, nie? Mimo że to nie ja go wykonałem, to się zadziało, nie? I YouTube teraz wie, że okej, może tak nie będziemy promować tego kanału, no bo jednak było coś, co złamało te zasady regulaminu, nie? W każdym bądź razie bardzo wam dziękuję za wszystko. Mam nadzieję, że widzimy się już niedługo, już bez żadnych potyczek i życzę wam po prostu wszystkiego, co najlepsze. Trzymajcie się.